I keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me, you should be here with
Siemanko ekipa, z tej strony wasz ulubiony GryzGang. Dzisiaj jesteśmy z Pietruchą e, pod Magnolią. Lecimy do Pasibusa.
Do Pasibusa, tak jest.
Mieliśmy ostatnie burgery, no ale...
Ale nie w Pasibusie.
Ale nie w Pasibusie. Też mieliśmy taki plan, żeby zrobić odcinek z Pasibusa, więc realizujemy to dzisiaj. Jest niedziela, jest miło i przyjemnie. Padało, a teraz jest słoneczko.
No ale w sumie plany mieliśmy inne, tak? Co do dzisiejszego odcinka, ale ten deszcz kilka godzin wcześniej nam troszkę potraki.
Tak. Tak, mieliśmy, mieliśmy pójść do zajezdni Dąbie do czasoprzestrzeni, tam były futraki. Pogoda nas zniechęciła i tak naprawdę pogoda się teraz dopiero zmieniła, nie?
No baliśmy się, że w trakcie nagrywania, wiesz, odcinka z futraku będziemy musieli się ulotnić do domu, a no nie o to nam chodziło.
No. Tym bardziej, że ta kamera nie jest y, wodoodporna, więc szkoda sprzętu, tak?
No nie jest.
E, a więc, ja jestem w ogóle mega głodny, Pietrucha.
Tak jest.
Ja dzisiaj tak?
Ładnie ci w tym zielonym, wiesz? No.
Ja ogólnie lubię butelkową zieleń.
Ja też lubię podróżować zielony, no.
No, dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że tak samo powiedzą moje fanki.
Proszę bardzo. <laughs> Koszula odda, koszula odda. No dobra, wracamy do tematu, no.
Tak, wracamy do tematu. Lecimy do Pasibusa. Tutaj idziemy do góry?
Znaczy powiem ci, że no będzie, będziemy już chyba na poziomie,
Masz rację.
że tak nazwę food hall?
Tak, food hall. No można w sumie food hall, nie?
Może nie jest jakiś, no, no tak, no bo po lewej, po prawej masz jedzonko, nie?
Wszystko tam jest. Znaczy nie, może nie wszystko, ale jest dużo jedzenia, nie?
No tak. No większość, większość tych jedzonek, że tak powiem, jest tam, no.
Tak, jest, jest, jest. I co? I Pietrucha powiedział, że jest zestaw W K Dzika?
Tak, bułka dzika.
Nie jesteśmy spor...
Tylko nie, no, wiem, że na pewno jest puszka dzika w tym zestawie, ale co tam jeszcze było, to już nie pamiętam.
Ale że ten energetyk? No, kurwa, dzisiaj wyjebałem tych energetyków.
Tak, energetyk jest na pewno w zestawie i nie wiem, i na pewno jakaś bułka. Tylko wiesz, ja to widziałem jakiś czas, czas temu i nie wiem, czy to już ruszyło, chociaż powinno.
Na pewno... Ja coś też słyszałem o tym, wiesz?
Bardziej by się martwił, czy to jeszcze jest, o, bo to wiesz, pewnie jakaś seria limitowana, nie?
Aha, aha, aha. No to tak, jeśli będzie zestaw W K Dzika, to bierzemy zestaw W K Dzika.
No zobaczymy zaraz.
Na pewno weźmiemy sobie jakiegoś burgera wege, żeby sprawdzić dla was, dla, dla was świry, co nie jecie mięsa.
Wiadomo. Bezmięsne świry.
Czyli tak, weźmiemy na pewno kurczaka, wołowinę, e, wege.
No.
Trochę musimy w tym, w tym, w tym wziąć, no bo tak naprawdę ten odcinek będzie tylko z, tylko z Pasibusa.
Tyczył się tylko pasibusa. No właśnie.
Eee, no i co, Pasibus się tak naprawdę zmieniał przez, przez lata. Yy, ta sieciówka, teraz jest to sieciówką.
No sieciówka, no tak.
A firma wywodzi się z Wrocławia. Ich pierwszy punkt był przy Arkadach.
Przy arkadach, tak, dziadzio.
Tak, tak, Dziadzio. Ten Dziadzio jest taką ikoną tej, tej, tej restauracji.
Początkiem.
I tak naprawdę też mamy zamiar z Pietruchą e, odwiedzić festiwal Pasibusa, bo tak naprawdę ja jestem tam praktycznie co roku i nawet rok temu albo dwa lata temu się tam spotkaliśmy.
Ja też, ja co roku, no, no.
Darmowe koncerty, no, no mega, mega zajawa, mega zajawa.
No fajna sprawa, fajna, fajnie, fajnie mi to wyszło i wychodzi.
Tak, tak. I to jest na Partynicach i oczywiście zapraszamy do Wrocławia, żebyście wpadli.
Zapraszamy fanów, możemy coś razem opierdolić, tak?
No oczywiście, przybić piąteczkę. A teraz tak naprawdę ten pasibus jest wszędzie, nie?
Chciałem się trochę śmiać, jak powiedziałeś, że się zmieniał trochę, bo to prawda. I właśnie chciałem porównać, że zmieniał się tak jak i bułka, jest coraz mniejsza, wiesz?
Właśnie, niestety.
To, <laughs> niestety to tak... Yy...
Kiedyś brałeś zestaw pasibusa i się najadałeś.
Tak.
A teraz bierzesz ten zestaw pasibusa i coś mi się jeszcze opierdoli.
A teraz jest jeszcze ty... Tak. I jeszcze tym bardziej to jest to, że jak yy, przychodzisz tam rzadko, to masz wrażenie, że ten burger no faktycznie się kurczy.
No, słuchajcie, no to co, jesteśmy już na miejscu.
Ale cisza, spokój, ty. Nie.
Cisza, spokój, tu nigdy tak nie ma, nie?
No.
Zawsze jest byd, bydła tyle.
Znaczy wiesz, to też nie jest mój rejon Wrocławia tak naprawdę i rzadko tu jestem, ale wydawało mi się zawsze, że tutaj jest więcej ludzi. <laughs>
Ale jest fajne, fajne, duża, duża przestrzeń, jest gdzie usiąść, jest gdzie nagrać, nie?
Tak.
Więc sobie z, na pewno fajnie kamerkę postawimy, myślę, że we dwóch sobie zjemy.
No tak, będziemy mieli, powiem ci, że fajna randka nam z tego wyjdzie.
Tak jest, tak jest.
<laughs>
<laughs> Kurwa, każdy, każda nasza nagrywka jest randką, nie?
Specjalny dla nas.
Tak jest, co? Jest, dzik burger jest.
O, no właśnie. A, pa, jakiś na, na, na low facie jest.
I on jest chyba na kurczaku. No i git, no i git, no i git, no jak ci mówiłem.
A, to jakaś fit, fit bułka, kurwa, od, od W K?
Dobra, jest dzik burger, nie ma w ogóle paniery ten dzik burger.
A, no widzisz, właśnie, bo tam jest, bo tam pewnie chodzi też yy, o ilość kalorii.
Ajajajajaj.
No ma być jakby dla fit świrów, czyli dla nas.
No tak, to ma być, dobra, na miejscu. No i co? Ty, w ogóle są polecam, masz jest Amigo Burger. Czy jest poczwórny smak burger, stary? Dawaj go, no to atakujemy go.
<laughs> No my jeszcze jesteśmy w meksykańskim vibe'ie po ostatnim nagrywkach za Siebockim.
Czyli mamy już dwa burgerki. I teraz masz Macho Burger i Amigo Burger.
Ty, nie, nie słyszałem o tym. Słyszałem właśnie, że, że dzik jest burger, ale nie wiedziałem, że...
No ja... To co, bierzemy e, może tego Amigosa?
No Amigosa, bo tu widzę, że naczosami wypchany.
No bo ten to jest jakiś kurwa taki wy... No to czyli con carne i ona jest wege, tak? Weźmy awokadusa.
Dobra.
Weźmy awokadusa.
A na jakim mięsie?
Na kurze, na kurze panierowanej.
Ku- na kurczę, dobra.
Nie jadłeś tej kury panierowanej?
Nie, no nie wiedziałem, że to jest skóra panierowana.
Stary, patrz. Nie dziękuję i wybieramy sobie awokado z kura. Wszystko mamy cztery. Zapłaty. Podwójny smash burger, zestaw dzik burger, amigo burger i awokado z kurczakiem.
No i się zgadza.
Zbliżeniowo oczywiście. Gdyby się jakiś bank chciał zgłosić do nas, to oczywiście to może być wasza, wasza reklama.
Tak, możemy... Dokładnie.
Nie obrazimy się, tak?
Swel konto za zero. <laughs> Młodzieżowa.
O, to za zero. Pewnie to wyjdzie już wyjdzie w swoim czasie, ale na pewno już będziecie wiedzieć o tym, że mamy konto na Patronite, więc tak po prostu przypominamy, że zawsze będzie można coś tam, tak jest, zawsze można coś tam rzucić, e, nas wspomóc, dla nas będzie to mega fajna opcja, bo będziemy mogli się rozwijać, nie przepierdolimy tego na głupoty, na żadną wódkę.
W swoim czasie. Zawsze jakąś cegiełkę. Nie. Na rozwój.
Na rozwój, na rozwój, tak. No i co, czekamy, mamy numerek osiemdziesiąt siedem. Już chyba nigdy, stary, nie zamówiłem tyle żarcia z Pasibusa, szczerze mówiąc.
osiem siedem. No powiem ci, że...
Ale jak już robimy odcinek z jednego miejsca, no to musimy tutaj...
Powiem ci tak samo, że też nie, nigdy nie zamówiłem tyle rzeczy naraz w Pasibusie. Po drugie, nigdy nie zapłaciłem takiego rachunku, jak tutaj dzisiaj w Pasibusie, no.
No, no. Oni teraz mają tabakę, tam jest siu.
No. No.
Oni myśleli, że dzisiaj fajrant, nie wiesz co chodzi, nigdy tego.
A, już kurwa do domu, bo no.
A tu przyszły, przyszedł GryzGang, kurwa, i się wjebali na kuchnię, nie?
Da, da, da. Kleić chyba na szybko.
O, tu widzę, że już koleżanka dzwoni, pewnie zauważyła, że przyszliśmy, wiesz o co chodzi?
Da, uwaga, uwaga, GryzGang przyszło i...
No, tam na kuchnię dzwoni, halo, halo, mieszko dojebane, wszystko dojebane.
Pietrucha się na pewno upierdoli, sto procent. Ja będę się starał nie, ale Pietrucha lubi, nie?
Tak, jebane. Ciuchy mam świeże sprane, y, z prania, tak więc wypada je znowu upierdolić, tak?
O, to nasze. Cio.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Ogarn.
<laughs> Złe czy dobre?
<laughs> Wszystkie.
<laughs> To zależy. Dzięki. Dobra, a więc tak, pierwsza bułka to jest e, awokados. Następna buła to jest stary ten chyba smash. Poczwórny smash? Jakaś cebulka chyba tu jest.
Też i, i też bułka inna.
Wygląda to zajebiście, aż mi ślinka cieknie stary na maksa, nie? Także fajnie. No i co? Ten burger jest burger W K Dzik.
Dopierdolony kurczakiem.
Widać, że to jest low fat, no bo sałata, stary pomidor i kurczak.
Nie, no to tak, no kur, akurat to chude mięso, tak?
Tak, fryteczki klasycznie, Pasibu, Pasibus ma takie swoje fryteczki oczywiście. No i tutaj dla, dla wege świrów wzięliśmy nowość.
Nowość, nie?
Jest tutaj na pewno burger, nie wiem z czego jest.
Ale jest wege.
Jest wege i jest chili con carne, więc mam nadzieję, że te chili też jest wege. Na pewno jest wege.
No zobaczymy, co to wymyśl, co wymyślili, nie?
Tak, lecimy, nie śpimy, nie?
Trzeba coś popierdolić i powiedzieć wam, co sądzimy na ten temat.
A jak? Dobra. Yy, burgerki widzieliście, więc yy, zaczynamy. Bierzemy nasz cudowny gryzgangowy nóż.
Magiczny nóż, gryz gangowy. No.
Ciekawe jaki sosik tu jest, nie? No bo jak to ma być low fat, to...
No właśnie, jak teraz powiedziałeś o tym kurczaku, kurwa, żeby on suchy nie był.
No, żeby słuchaj nie był.
Bo jeszcze podwójny jest, to się człowiek kurwa zapcha jak...
Proszę uprzejmie. I słuchajcie, to jest podwójny, nie? No Pietrucha też, a tak, no bo co?
No
No jedziemy z tematem. Czuć grilla chyba, co?
Mhm.
Jakiś ser tu jest. Cream cheese chyba, wiecie? Ty, dobrze.
Mhm. Ogóreczek jest. Ta cebulka, ona jest... Jak się nazywa taki sposób przygotowania cebulki?
Kurczak.
Bo...
To jest karmelizowana cebulka.
No właśnie, no właśnie.
Po prostu długo smażona. Powiem wam tak, kurczak nie jest suchy, kurczak jest na pewno przygotowany metodą sous vide. Tak mi się wydaje.
O, mhm.
Czyli gotowany w niskiej temperaturze. Powiem wam tak, jak na małą ilość tłuszczu, mógłbym takiego jeść burgera codziennie.
Tak, ale samo mięso nie ma jakiegoś wybitnego smaku.
No bo no, raczej będzie sól pieprz tam, żeby...
Ona, chyba o to chodziło, nie? Żeby wy... zejść z tych kalorii, żeby zrobić z tego fit bułkę, to właśnie chyba nie ma żadnych dodatkowo przypraw, przypraw.
Tak. Mhm.
No dobre to jest, ale mówię, jakoś ten kurczak się wybitnie nie wybija smakiem. Ale jest delikatny, fajnie zrobiony, nie jest suchy.
Ten sosik jest taki...
Lekko surowy.
Taki trochę sweet chili?
Mhm.
Taki słodko-słony, taki sweet chili troszkę, nie? Jak najbardziej. Jak na... No ta buła jest tylko tutaj chyba kaloryczna, czy co?
No tak, bo bułka wygląda jak, jak inne bułki, nie?
I kawałek sałaty.
Cebula, pomidor, ogórka trochę, nie?
Fajne, fajne.
No tak, spoko pozycja. Tu jest taki, i na górze i na dole był taki serek.
No tak.
Taki coś jakby almette, nie?
Właśnie, i on dla mnie, da, tak, i on dla mnie jest po prostu mdły. Ani nie poszedł w stronę solną, ani słodką, wiesz co chodzi? Ja bym po prostu jakoś go określił.
Ale właśnie mi on, mi on tu pasuje.
Właśnie, on nie, on, on jest dobry, tylko o to mi chodzi, że ja bym po prostu, wiesz o co mi chodzi? Że albo bym go dosolił i żeby był słony, żeby miał jakiś smak.
A, to jakiś smak miał, jakiś szczypiorek albo...
A on jest tak, jest za bardzo neutralny. I wydaje mi się, że od tego serka można było w tej bułce więcej yy, wy, wykrzesać, więcej zrobić z tym serkiem.
To się, to się trochę je jak kanapkę z kurczakiem.
No, bo ten...
Coś taką, wiecie, jakbyście sobie zrobili kanapkę w domu z kurą i posmarowali to serkiem almette. Takim,
Nie no, bardzo poprawna kanapka, ale nie wybija się jakimś, no wybitna nie jest.
jakbym był, nie wiem, na redukcji albo tam był, nie wiem, kulturystą czy coś. Na pewno bym często odwiedzał yy, tylko po to, żeby to zjeść. Ale fryteczki nie próbowaliśmy.
No właśnie, zawsze kurwa fryty wjechało pierwsze. No ale co to, jadłeś frytki, nie? W pasibusie.
Teraz poprawiły się frytki w Pasibusie, muszę to przyznać.
No dobre są, no co fryty, no. A czy nie, no, teraz mówię, że fryty to chuj tam, ale można to spierdolić, no, no to wiadomo. Kupmy, nie? A,
Ja myślę, że to mogą być ich frytki po prostu.
tak?
Taka masowa, ale ich frytki. Nie jest to tak, że siedzi kurwa pani Krysia od siódmej rano napierdala na całą Polskę frytki.
I napierdala ziemniaczki.
To na pewno tak nie jest.
A może siedzi? Może jest kilka kryś w Polsce.
Może jest kilka pani Krysi, ta pani Krysia w Warszawie robi frytki, pani Krysia w Wrocławiu i jak jest ogłoszenie na O L X-ie, to poszukujemy panią Krysię, kurwa.
Zaraz się wpierdolimy na kuchnię i zapytamy się, kto tu, kto u was robi frytki, kurwa?
Nie ma Krysi, kurwa, to... Tak.
No już.
Kurwa, ciekawy jestem tego wegasusa. Dobra, troszkę go spłaszczam. Biorę nasz cudowny...
Magiczny nóż.
Ale te, kurwa, na czasy się aż...
Ale idzie.
Idzie, idzie. No i zobaczcie. Jest to jakiś wege, wege kotlet.
I tu jest wege kotlet, faktycznie jest wege kotlet i ciekawe, jaki będzie miał smak.
Tak.
Co? Wjeżdżamy, nie?
Pachnie, wiecie jak? Jak falafel trochę.
No trochę tak.
Dobra, atakuję.
Ale w sumie taka...
No to ode mnie już na pewno ten sam serek chyba tu jest, co był w poprzednim burgerze. Nie?
Chyba inny. Bo ten jest bardziej inny. Wydaje mi się, że ten ma po prostu jest bardziej...
Nie, bo to jest inny, wiesz, to jest przypraw? Z zajebania różnych przypraw. Wydaje mi się, że po prostu ci się gubi.
No dobra. No to, no tak. I może w połączeniu z tymi przyprawami, ale przez to jest tutaj lepszy. Bo tam był mdły.
No zobacz, to jest czysty, no jest czysty człowieku jak moja łza, kiedy płaczę rano, jak idę do roboty.
No tamten był żółtowy.
Jest trochę pikantne to, czujesz?
Mhm.
Ale to może być naczosy pikantne.
No tutaj miał być meksykański, jest meksykański.
Mhm. Powiem wam tak, to jest burger z... Jakbyście zjedli jakieś, jedliście falafla, to jest, jest kukurydza, to wiadomo, tak?
Mhm.
Kukurydza, fasola czerwona, no to to jest chili con carne. Ale to jest taki pikantny falafel z nachosami.
Zapycha to trochę, wiesz?
Trochę zapycha, no.
Nie ma soczy... Znaczy wiesz, okej, no, tu nie ma być czego soczystości, ale mogę dać jakiś sosik. Bo tak to zapycha, jest trochę suchawe, nie?
Kurwa, trochę zapycha w chuj, no. Jakbym miał czegoś zjeść, stary.
Zamknąłbym oczy, zjadłbym to, to wiedział, że to jest meksykański smak, tak? Ale bardzo poprawny, taki typowy.
No i te nachosy nie pomagają tu, <laughs> jeśli chodzi o...
No one jeszcze są bardziej suche.
No jest to serek, który wydaje mi się był ten sam.
No do, do tego musi być przepoja, no.
Tego mu się przypoję, mamę przepoję, ale chcę mi się sięgać.
Nie wiem, no stary, za, za, za suche.
Na pewno dla wege świrów byłoby to super opcja, nie? Wege świry będą zadowolone. Dla mnie kolejna wege opcja, która jest do pominięcia.
Mówię, gdyby dać taką le, lekką pikantność, fajne.
Słuchaj, słone, fajnie.
Ale zapycha, tak.
Wszystko, smaki, super, nie?
No typowy Meksykaniec, no ale okej, no zgadza się.
No bo tak, takie, że, że dobrze przyprawione.
No i pikantne, pikantne.
O, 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 tego, tego szukałem. Dobrze przyprawiony burger wege, ale... Dawaj Pietrucha teraz tego smasza, człowieku. Ale tu jest, ale tu jest cebulka, ale tu jest... Czuję, że to będzie hit.
No ładnie wygląda. Serek wystaje. I to będzie soczyście, no widać już.
Mhm. Jak SpaceX, kurwa, w powietrze.
Ty, a pytała się ciebie, pytała się ciebie, jak, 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 jakim stopniu mięso wysmażone?
Nie, to jest smash burger, więc tutaj są wszystkie tak samo wysmażane.
No nie, bo ale kiedy, wiem, że kiedyś pytali.
Ale to jest smash burger.
Ale żadnego cię nie pytali. A nie, w sumie żadnego nie pytali, bo my zamawialiśmy z tego, z ekranu. No dobra, nie było tematu.
Słuchajcie, smash burger, one są tak wciskane do płyty, więc one...
Wiem, takim, no, no.
Dobra.
O, ty. To z tego, z tego burgera to się udało.
A.
To mogli to dać, no musimy sprzedać patent, że to, co mieli w tym burgerze, mogliby sobie dać do wege.
Czyli ta salsa ogórkowa wypadła nam z, ze smasza. Ale powiem ci, ten smaszyk,
O, i tu jest, no.
ten jest kurwa rakietka. Tylko nie wiem, co to jest, jakaś...
No to jest ogórek, nie wiem.
To jest chyba ta salsa.
Kwaśny, octowy smak ma to.
Ale dobre.
Dobra, no.
Powiem wam, jestem fanem smaszy i tu jest poczwórny smash burger, nie? Są cztery kotlety i każdy jest przyłożony serem. I czuć ten ser, nie?
Mhm. Nie, to jest fajna bułka, naprawdę.
Jest cebulka karmelizowana.
Bardzo smaczna, bardzo smaczna.
Mm.
No i bez porównania do tej bułki wcześniej, to, to, tutaj no jest wilgotno. <laughs> Wilgotno, no.
No ta jest zajebista, ojej.
No.
To jest bardzo dobra. O, no powiem wam, że ta zajebista.
No. Super była.
Mam nadzieję, PasiBus, że zostawicie tą bułkę w karcie, bo do tej pory zazwyczaj przychodzimy na awokadusa, ale po tym, co tu jest odjebane, to jest naprawdę
Mm.
pycha.
Ten sosik też jest. Ten masz na brzegach też jest dobry. Tylko nie wiem, jak ona...
Taki trochę barbek.
No właśnie barbek, nie? Ale nie do końca. Ciężko mi go tak dokładnie określić.
Taki... Nie ma aż tak dużo wędzenia w nim, ale trochę barbek.
Kurwa, oni po mnie do stołu nie domyją, ale chuj.
Dobrze, kurczeczki.
No, to było dobre.
No, to było Pasiku, mój kochany. Jeśli będzie na festiwalu Pasibusa, to go opierdalam.
No ja tam, ja pewnego razu tam zjadłem sobie mm, burrito.
O.
Z pancho? Dobrze mówię?
No, no i to jest.
No to na drugi dzień sraka, nie?
Pancho, sorry. <laughs> Od razu zostaliście, kurwa, reprymendę.
Naprawdę, no pierwszy raz się, pierwszy...
Pietrucha miał srakę. Chcecie, chcecie, żeby miał...
Chcecie, kurwa, chcecie, żebym się kurwa odwodnił? Pierwsze podejście do pancho, no i dostałem takiego pancha, kurwa, że moja dupa musiała się zżygać, nie?
Tak, od razu dostał punchline'a, kurwa, na dupę i usiadł na kiblu i siedział.
Tak. No ale chuj, może... To było dwa lata temu, może to zmienili, wiesz.
Dobra, teraz mamy kurę, tylko że ta kura jest w panierce. No i tu jest, kurwa, mój faworyt od zawsze. Dobra, atakuję to.
Dawaj go.
Jadę z tematem.
No trochę tego awokado tutaj jest.
Ta kura chyba była kiedyś bardziej wilgotna taka. Czy nie?
Wydaje mi się, że jest przesuszona ona jest.
W ogóle miałem taki kawałek awokado cały stary.
No zobacz.
Nie jest sucha, po prostu wydaje mi się, że kiedyś była bardziej...
Może już tą banierkę.
Nie wiem, no przecież ja to jem chłopie od dawna.
Tak? Ja jem pierwszy raz.
No, dla mnie awokado topka. A awokado kiedyś było słodsze. Ewidentnie robił to, to ktoś inny, stary.
No ale to ani, wydaje mi się, że znowu to samo co wcześniej przy wege. Tu ani nie jest słone, ani słodkie, jest neutralne. Tak jakbyś wziął solniczkę i gdzieś tam sobie doprawił. Mógł po prostu doprawić.
Kurde, szkoda. Szkoda, bo to jest mój ulubiony burger i tam zawsze było może jakieś miodu dawali czy coś. Mało słodyczy.
Jakby też zapomniał przyprawić, nie? Doprawić.
Bardziej kwaśny się wydaje, nie? Jakby więcej...
Właśnie nawet nie kwaśne, nie? Takie jałowe. Właśnie bym to gdzieś dał sok cytryny czy coś.
Tak?
No. I, i poszli w którą stronę, kurwa, albo słodko, słodko kwaśne, albo słone, czy coś.
Powiem wam tak, no PASIBUS ewoluuje, to ewidentnie widać po nich, że...
Że coś się dzieje, nie?
Wiecie, ja rozmawiam ze znajomymi, dużo ludzi mówi, że PASIBUS się popsuł, a to, a tamto.
No to słychać, zresztą, nie wiem, zwrócę uwagę na komentarze na, na Facebooku, co tam się dzieje.
Słuchajcie, no ja Pasibusa dokładnie i, i tak naprawdę każdy z nas, yy, znaczy każdy z nas, i ja i Pietrucha jemy tego Pasibusa tak naprawdę od...
No coraz drożej, coraz mniejsza bułka, wiesz. Tak. O, znamy się długo, no.
Ewoluuje. Moim zdaniem jest inny smak tego awokadusa niż kiedy jadłem go jeszcze stary, może nie wiem, dwa miesiące temu. Kurczę, i teraz szczerze mówiąc, jak to była moja topka, jeśli chodzi o burgery z Pasibusa, to awokadus. I bardzo lubiłem też Gonzalesa, chociaż to Gonzales teraz już też nie jest taki ostry jak był. Kiedyś mi wypalał mordę, a teraz jem go i...
Mhm. Ja na przykład też lubię jeszcze chorizo, jak się nazywa?
Charizard.
Coś takiego, coś takiego, nie?
Chyba Charizard, a tego nie jadłem.
No. Też polecam, bo tam masz e, kiełbaskę e, chorizo.
Chorizo. Ja lubię bardzo chorizo.
Ja też. Dlatego tą bułkę
Uwielbiam chorizo. A jest pikantna czy... Bo są różne, nie? Są y, pikantne chorizo i...
troszkę, troszkę. I powiem ci, że to też miałem swój właśnie ten czas, że katowałem tą bułkę, nie?
Aha.
Że wjeżdżałem i, prosto, i od razu wjeżdżałem w te chorizo, nawet się, się nie zastanawiałem.
Reasumując, generalnie pasik, ja będę chodził dalej do pasika, bo lubię pasika, nie? I widzicie, teraz jedliśmy tak naprawdę jakieś burgery miesiąca. Był burger z chili con carne, był burger poczwórny smash burger.
Ale, no i dla mnie ten burger był najlepszy dzisiaj.
No, jakbym na przykład, nie wiem, za tydzień teraz miałbym przyjść do Pasibusa, to bym przyszedł na tego podwójnego.
No.
Awokadusa na razie się obraziłem. Przyjdę na awokadusa do was y, za dwa miesiące, tak jak teraz mniej więcej miałem dwa miesiące przerwy i zobaczymy, nie?
Zobaczę, może coś wezmą do uwagi do siebie, wiesz. Coś tam y, dosypię soli, dopieprzy, wiesz, coś tam kurwa.
Mi tam słodyczy brakuje i po prostu tego miodu, wydaje mi się, że to był miód, nie wiem, coś słodkiego, ale może przejdę się po prostu do innego pasibusa, bo aktualnie jesteśmy w Magnolii. Dobra, no co, słuchajcie, zjedliśmy, ja się nawet najadłem, no bo teoretycznie zjedliśmy po dwa burgery, więc no jakby nie było, to powiedzmy, że jeden burger kiedyś z pasibusa i pół.
Ja też. Ja powiem. No tak. No i pół, no.
No, bo kiedyś, tak.
Dokładnie. No tak, bo on skurczył się. Pewnie każdy, wiesz, nie jest, to nie jest wpisane z palca, to nie jest jakby też nasza tego wyłącznie opinia, bo...
A ceny poszły w dół czy w górę?
Nie.
Albo zostały te same?
Wydaje mi się, że cena nawet, wydaje mi się, że nie została taka sama.
Ja nie pamiętam cen, więc nie chcę farmazonić, bo nie pamiętam cen, ale...
Poszła w górę. No to ja chuj, ja, ja wydaje mi się, że... Dobra, jestem pewny, bo nie może mi się wydawać, że jestem pewny. Jestem pewny, że bułka jest droższa i jest mniejsza.
I chuj. Tak powiedziałem, tak jest.
No i okej, no ja się nie wpierdalam, ale yy, no to zaufam Piotrkowi, bo ja nie pamiętam, ale no jeśli tak jest, no to kurwa słabo, nie?
<laughs> Zaufaj mi. No słabo, no. No wszystko to było smaczne, ale po spróbowaniu wersji wege, no to poczułem taką, taki moment miałem, że chyba już y, <laughs> nie ma miejsca, bo żułeś to i zapychało to. No to totalnie się zapychała ta buła.
Takie...
No.
I wiesz, i gdzie jest zapoja? Gdzie jest zapoja, nie?
No, dokładnie.
To trochę jak ten y, burger, co byliśmy w K F C i, i też trochę bez, no bez zapoi to byłoby ciężko gdzieś, no nie?
No. Ta. Ciężko, no niestety.
Dobra, <clears throat> słuchajcie, dziękujemy wam bardzo za dzisiaj, my jesteśmy najedzeni.
Tak.
E, widzimy się w następnym odcinku, gdzie jeszcze nie wiemy, ale na pewno będzie smacznie i zabawnie jak to w Gryz Gangu. Pa, pa i do zobaczenia.
Piąteczka, piąteczka.
Esa!